Dyski i tyle.
Dobra, czy każdy z was wie, o co w tej grze chodzi?
Nie.
Nie.
O, dzień dobry.
Witamy naćpaną, witamy. Uwaga! To gra polega na tym, że jedna z nas, jedna z ośmiu osób, albo siedmiu, zależy ile w końcu nas będzie, będzie strzelniczym. Będzie takim działem. A każdy inny będzie botem. Będzie jakimś NPC-tem. I wy jako NPC-ty musicie zbierać takie diamenciki, które będą, ale musicie tak chodzić, aby ktoś, kto nas będzie obserwował i strzelał do nas, nie wyczaił, że jesteście no ludźmi. Bo z nami będą jakieś inne też NPC-ty. I musimy jak najbardziej chodzić tak jak oni. I naszym zadaniem jest zbierać jak największą ilość.
Czy sterowanie to jest po prostu WASD, czy jak? Czy
Tak, WASD i są skille.
Tak. Nie, pod strzałkami masz.
I są skille.
Pod strzałkami masz.
Są skille i to nie pamiętam pod jakim przyciskiem.
Oczywiście trzeba być botem.
Jak już wejdziemy do gierki, to zobaczycie, na pewno będziecie mieli w prawym chyba dolnym rogu, że będziecie mogli używać skilla. Tam jest smoke na przykład do użycia albo zmiana postaci.
Słaba.
A on jest... Kim ty jesteś, Knight?
Mhm.
Planetą.
No właśnie widzę.
Planetą.
To jest ten, z Star Warsów.
Tak.
Ta śmierci. Tak?
Gwiazda śmierci, no.
No właśnie, Gwiazda Śmierci.
No coś takiego.
Podoba mi się to, że muszę obserwować wszystko.
No bez kitu Gwiazda śmierci.
<laughs>
To jest mapa pod Seekera. Dobra.
Kto tam?
Ale który?
Kaler?
Który to by... Tak jest ten?
<laughs>
Nice.
Nie lubię już tej gry. Nie podoba mi się.
No, kieruję to. Dobra.
Trzeba dobrze udawać bota, w tym jestem dobry.
No.
Ja też.
Czekaj, ta strzelca widzi, kiedy wy zabieracie tego diaksa, czy
Tak,
Mhm.
wydaje?
widzi.
Dałem Zwika po prostu.
Widzi, no.
A, to się wyjaśnia.
Zdążyłam strzelić.
No jest ślepy i zwika po prostu.
Tak.
Ale patrzcie, no, Knight tak jak najwięcej naćpana.
A Kraks 16 zebrał, jebany.
I tak miałam minus 10.
Czuję się oszukany trochę.
Czym ona jest? Czy wy widzicie, czym ona jest?
Mhm.
Czemu ona jest?
Zeus.
Bogiem?
Bogie.
Nawet ciężko powiedzieć.
Ale jest Zeusem.
Ale Bóg.
To jest Zeus.
Bogie.
Bomba klat.
Wiesz, wcześniej miała prostą mapę,
Tam była Andrina, co tam było? Halo.
Ile smoków naraz ja
Właśnie.
No, ta mapa to jest taka pod smoki mocno.
Ona jest ciężka.
bo jest dużo budynków.
No.
Widziałam.
Kurwa, <laughs> wiedziałem.
Powiem ci tak, Luki, jesteś naprawdę odważny, że wziąłeś tego diamenta tam na górze.
Widziałam. <laughs>
Nie, to ja byłem, to ja byłem.
Ja wziąłem.
Nie, Luki wziął, bo widziałem.
Widziałam to, tylko... Dobra, ktoś się zmienił jak nic. Chyba że... Ktoś się zmienił.
Synu, żadnego diamenta nie mogę znaleźć. Za czas.
Kurde.
Dzięki.
Ja też, tu nie ma diamentów.
Bo ty ślepy jesteś.
Nie widziałem gdzie tego.
Tak, ślepy w naszej nie widzę ma.
Zanim wezmę, zanim dobiegnę, to już ktoś ma, to ktoś go bierze.
<laughs> Też tak mam.
No to jest najgorsze, jak ktoś ci sprzed pyska weźmie.
No właśnie.
No to dajesz.
Widzę, jak ktoś tam się
Na każdym...
Idziesz po tego na górze?
Ja nawet nie jest.
Idziesz go? <laughs>
Dobra. Ej, kto idzie po tego diamenta?
No, no.
Gdzie biorą go normalnie.
Tutaj czekam.
No strzel, strzel.
Oni się nie boją.
Nie.
Nie no.
Jak ktoś weźmie tak na tych deskach, to jest koksem.
Nie wiem, nasiona dopiero dwóch się strzeliła przecież.
Ja widzę 4 diamenty naraz, więc na spokojnie.
No i znów! Kto jest tą
Tak, tylko że
Żadnego nie widzę.
Ktoś mi znów zabrał, nie widzę niku.
nie, nie strzelimy.
Dobra, biegniemy, biegniemy, no.
Nie było.
O nie.
Dzięki.
O.
Kurde. Ale dobra,
Laser.
Nie, nie zdążę.
zdobyłem chociaż 3 punkty.
<laughs>
Dobra, udało się, coś
Ja nie wiem ile, ja 6, nie, ile, 7 zabrałem tylko.
Tak, nie żeby coś, ale dobrze udajesz bota.
Ej, dobrze się zbierało.
No, nie mogę.
<laughs> Takie 25 punkcików.
Ja miałem cały czas na oko dwa diamenty na dole, nie? I nigdy nie zostaje zebrane.
<laughs>
O, teraz ja jestem tym, czy...
O, Luki, jestem ciekawy, jak Lukiemu pójdzie.
Ja nie wiem, kurde.
Lewym strzelasz, a X-em odpalasz umiejętność tego strzelniczego, zależy.
Ale... A...
Nie, prawym przybliżasz, lewym strzelasz.
Ale prawym, no.
Pierw musisz
Prawym przybliżasz, no.
Widzisz, jak odpalimy tą umiejętność na tym, na strzelniczym to dosłownie 5 FPS-ów nic nie widziano.
przybliżyć.
O kurde, słońce.
Prawym strzelasz, w sensie przybliżasz, a lewym strzelasz, pamiętaj.
Dosłownie.
Kur...
Widzisz, on jest słońcem naszym.
Ale słońce!
Ale jakimś złym, ej, on jest takim mad.
Ja. Tylko uważajcie, bo słońce parzy, jak się za długo patrzycie, nie?
No i jest złe.
Ja...
Słońce jest ewidentnie złe na nas.
Zabiłem kogoś? Nie, kurwa, zabiłem bota, bo...
Nie, nie, nie.
A jak bota zabijesz, to chyba na minus jest,
To minusowe.
No co, minus 10.
nie?
Dobra, teraz...
Kraks!
No.
<laughs> I jeszcze Kabo został zabity.
No co?
Ja zebrałem i Kabo został zabity.
<laughs>
Co ci zabrał?
Nie no, to jest naprawdę jakiś żart.
Dobra. No bierz go, kupczyk, co ty?
Ja ale ciężkie, ciężkie to, kur...
No zebrałem, no. Mówisz, masz.
Dobra, nie trafiłem.
Ile smoków.
Pierdolę, nie robię.
Kur...
No.
Ej, w ogóle stajecie w miejscu, czy nie? <laughs> Chodzę cały czas.
No, no.
Ja staję czasem.
No ty...
Mój! No nie, zabrał mi.
Nie, no, pana mi zabrała i jeszcze mnie strzelił, nie?
No, kurde, ciągle po tamtej stronie są. O!
To było, no, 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 no.
To jest moje. Moje! Patrz, masz tam, patrz, tam masz, przy słoneczku.
Kurwa, nic nie widać.
Widzę. Właśnie widzę.
Jak wziął, kurwa.
Wziął któryś. Dobra, nie, to pomyłka.
Ty, ale coś się najadłeś tym pingwinem chyba, co?
<laughs> Trochę tak, no, głodny byłem, głodny byłem.
Kraks małczy, jakby był naćpany jak coś.
Ty, bo ja jestem
Kraks, jakiś okrągły ten pingwin jest twój.
Bo ja żelki jem, widzisz, jestem.
<laughs> Zdążyłem, dobra.
Jeszcze go ubił na koniec. No i najlepszy.
Dobra, nie ostatni, tak jest.
Dobra, trzeci, nie jest źle.
25, kurde.
No, Luki znów 25.
No bo plus 0, o minus 10.
A Famek minus 12.
Ale no jak
12.
No i idzie do przodu, do przodu. Dobra.
Minus 12, ja
To ja nie wiem, czy w ogóle Lukiego da się nadgonić.
Da się, jak ja będę, to będę minusy.
Dobra, biorę to, biorę to.
Nie wiem, czuję się Osób nie ma ten cheaty.
To jest ciekawe, to jest ciekawe.
I tej mapa była?
Była.
Co ma cheater?
Nie, kamu zostaw!
Boże, to jest
Nie rób tego.
Bo zostaw. No nie, no byłem pewny, że ktoś tutaj był.
No co?
To strzela, a ty strzela.
Ja.
Ty kur... No co? Ja dlatego nie wziąłem!
Ja.
Oszustwo.
Ale to są trzy. To jest trochę dużo. Dobra. Moje oczy się... Jedno prawe oko patrzy na prawo, po prawej stronie, lewe na lewo.
Dobra, które oko jest twoje główne? Bo nie wiem, z którego go zabrać.
Oba. <laughs> Dobra, lepiej nie mogło być.
No, wiesz tego daję ci kakao, bie.
Spierdalaj.
No nie wiem, no. Panowie, ktoś musi coś wziąć.
A few moments later.
O, na tego dementa u góry.
<laughs>
Nie.
O nie! Ty, no nie, akurat patrzyłem, moje prawe oko się skupiło na czymś innym.
Ale zajebista ta gierka, nie?
Dobra jest.
Pa, to on. Albo to nie on.
Biorę ten jak.
No 10 sekund, panowie! Coś wy coś bierzecie?
I widzisz. No serio się pojawił?
Powiedziałem.
Ja specjalnie nie brałem, bo wiedziałem, że ktoś tu przyjdzie to wziąć, nie? I dostanę strzała.
O Boże, 8 tylko.
Ale ta mapa jest strasznie otwarta.
No.
Powoli go nie Lukiego.
Grał na czas.
No i mamy!
No i chuj, no i cześć.
Dobra, tu, wyjdę i tworzymy nowy tryb wezmę, inny tryb, inny tryb. Bo jest tryb, którego jeszcze nie graliśmy. Jest tryb, którego nie graliśmy. Bo my gramy Diamond Graba, a jest Death Race, rozumiesz to? Death Race.
Oho.
Dodajesz.
Nie graliśmy, nie graliśmy. Tworzę, robi.
Nie żyjemy, nie, nie.
Jednak nie żyjemy, no to widzisz. No to jednak nie żyjemy.
No, dziwne.
No dobra, bo ja nie wiem, o co chodzi, więc nawet ten.
Co to jest?
O dobra, żyję.
A musimy to ukończyć, żeby nie
A co to jest?
A, do mety trzeba.
A i co, ktoś strzela normalnie?
Tak, ja jestem.
Chyba ktoś strzela, ktoś strzela.
Tak.
Ja jestem.
Ty, ale gdzie my mamy biec?
Nie wiem.
To pierwszy.
O kurde, a te boty też biegną?
Do przodu, nie? No tak,
Bo się zatrzymują.
A my się nie zatrzymujemy, co nie jesteśmy. <laughs> Tak, gdzie ona jest?
Ja się nie zatrzymuję na przykład.
A jakiego spela wzięliście? Ja wziąłem pocisk na przykład.
Ja ja nawet Ja też nie wiem, w sensie.
Też wiem jaki ale nie wiem, o co chodzi.
Ja wziąłem Freeza.
No co? Skąd?
No wiesz, ona tak jak musi losowo po prostu strzelać. Tu nie ma innej opcji.
Kurna, byłem już prawie przy mecie.
Ale dostał hita. Kto to dostał?
Kraks tych chuju.
<laughs> A co ty robisz? A dobra, już wiem, co robisz. Dobra, ale trochę na tym nie, trochę nie wiem.
Nie, ona na ślepo strzela, pierdolę tą grę.
<laughs> No tam, Kubrzyk, co tam?
Stoisz, Tam.
Aha!
Aha, stoisz.
<laughs> Dobra, strzelaj.
A teraz?
A losowo będzie strzelała.
A, że pierwszy idziesz?
Chodź.
Co ci mogę powiedzieć?
Tak blisko. Strzelaj do każdego przy mecie, do każdego przy mecie strzelaj. Do kunia, do kunia, do kunia.
Nie mam amunicji.
Nie!
No, no jest.
Kurwa.
Ty, ale nie jest to takie łatwe.
No nie jest, nie jest, zajebiste.
15.
Minus 15.
Ale trafiłem cię.
Ty, ale co ten drugi film? Launch a ice directly in the front of you that will...
No strzelasz pociskiem.
Wszystko zamraża, zamraża ogólnie.
All place is smaller around you.
Nie wiem, a co pierwszy robi?
O kurde, dobra.
Właśnie- Wiem i nie wiem. Zaraz zobaczę.
Wokół siebie zamrażasz taki kawałek. No i co, który to poszli do przodu?
A tym drugim to strzelasz w kogoś.
Jak to strzela?
O chłopie, przecież to się nie da tego zobaczyć, nie?
To tam u ciebie?
Strzelaj do losowych ludzi, może strzelisz.
No właśnie kusi, nie?
Ale no minusowe punkty, minusowe punkty.
To wygrałem.
Powiem tak,
Dobra, na pewno.
Może 15.
jeden z tych wszystkich to ja na pewno, no co ci mogę powiedzieć.
Mówisz?
Każdy się zastanawia, czy myśl na tym.
Ale jesteś pewny?
No nie!
Zafryzowałem kogoś rzeczywiście, no.
No nie!
Nie.
Ale ja z tyłu muszę nadgonić trochę.
No.
Co zrobił?
Ja? Zamroziłem.
Ale nie, w sensie
On się chował! Niemożliwe.
<laughs> Się chowa. Jak lecą.
No przecież to się nie da rozkryć.
Dobra, ty za bardzo do przodu szedłeś, kolega.
No co?
Dziękuję.
W bok chodziłem jak do przodu.
Ty też.
Ja wygrałem.
Tak jest.
<laughs>
Nie wiem, ty, no nie da się rozróżnić chłopa, nie?
O panie.
15.
A i tutaj.
Tylko Night przeszło.
Plus 7, dobra, nie jest najgorzej.
Ty, ale dobrze jak na strzelnicy.
O, Real Madryt przegrywa, wygrywa już, ale jaja.
To jest, o, jest snajper.
Ile przegrywają?
Sniper Elite właśnie wchodzi.
Sam wygrywają.
Dobra, W do przodu.
Sniper Elite.
El Clasico jest.
Dawaj.
Oho, tak.
Za pierwszym razem.
Dobra, ja od razu klikam umiejętność.
Dobra.
Nie mogę.
Nie może.
Uważajcie, on jest największym botem. On wie, kto jest botem, a kto nie.
Bo ja jestem nie największym.
Real Madryt wygrywa w 9. minucie? Tak jest,
No nie,
Kylian Mbappe, Kylian
właśnie tak ma
właśnie
Mbappe strzelił.
być.
słabo, ty, co ty gadasz?
Słabo, tylko Barcelonka.
Super, tylko
Tylko
No
Real Madryt.
Barcelonka.
to... Ej, Luki to chyba musi awans dostać już.
<laughs>
Krak, Luki ma chyba od razu Herpera, jebać tego rekruta.
<laughs> Co podaję? Tak pięknie. To jest bot!
<laughs> Co nie?
Dobra, daj mi tą umiejętność.
Ej, no nie, mój kanal plus nie jest
Nienawidzę ludzi.
Daj mi tą...
rozszerzony do tego.
Jest. Simon jest?
El Clasico.
Dobra, Kraksu, kogo Kraksu, kogo strzela?
Bo strzelam w każdego po kolei.
Dobra, masz, to zobaczyłem ci kogoś.
Dzięki.
A, naćpaną.
Zobaczyłem ci kogoś, ja dupia.
Smoke tego.
Dobra.
Kurwa, myślałem, że dobiegnę.
No ty!
<laughs>
No nie! Ja strzelam w każdego! Nie ma mammo!
Tak jest, kurwa, drugie miejsce. Cztery takie same ludziki ze mną szły do tej mety, nie? Cztery takie same.
Co tam się dzieje?
Ale zajebiste.
Oj, oj.
No ale... I kupczyk!
No ja mam najgorzej.
I kamo minus 10, a ja minus 5. Ustrzelałem do każdego już pod koniec.
Dobra, drugie miejsce.
Dobra, kogo mieliśmy spingować, ty?
Nie, nieważne, ja jestem już.
Hazera. Ja go pinguję.
A, jest.
No, <laughs> spierdalaj.
Dobra, ja też go spinguję.
Ping. Jeśli Ci się podobał odcinek, zostaw lajka i komentarz. Przypominam o tym, że jeśli chcesz z nami zagrać w ekipówki, to zapraszam na Discorda, link w opisie. Zachęcam również do obejrzenia poprzednich filmów, a my widzimy się za tydzień. Miłego tam.